Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj za dużo nagrywać nie będę, a zresztą trochę będę. Czemu wyglądam tak, jak wyglądam? Czemu jestem w szlafroku, jest wpół do pierwszej? Dlaczego tak się dzieje? Yy, już Wam wyjaśniam. Przed chwilą, znaczy przed chwilą, niedawno Misiek mnie mierzył. Yy, jemy bardzo późne śniadanie. Yy, mały już dawno zjadł, jest na dworzu, już nawet loda sobie kupił z lodziarki, ale yy, dzisiaj jest dzień takiej totalnej regeneracji. Yy, idziemy na obiad do mamusi, zrobiła dla nas yy, specjalnie, dawno nie byliśmy w gościach u niej właśnie, dlatego że przeważnie bardzo dużo przez weekendy pracuję, a w, w, w tygodniu nie ma nas. Słuchajcie, co się wydarzyło. Wydarzyło się to, większość z Was już wie, bo jest na bieżąco, oglądam ja na Instagramie. Zepsuł mi się laptop, zepsuł mi się laptop, on w ogóle już te systemy... Ja się nie znam na informatyce, ale dużo razy go odświeżałam, aktualizowałam, robiłam porządki i tak dalej, i tak dalej. I on przy Windowsie dziesięć szaleje, po prostu szaleje. Komputer jest stary, a to dzieci, komputer, laptop jest stary, no i naprawdę daje mi do wiwatu przez ostatni miesiąc. Ym, przedwczoraj mi się zepsuł, ale ym, resetowałam go, resetowałam, dużo rzeczy robiłam, żeby się włączył. Yy, odpuściłam sobie w nocy, yy, następnego dnia, czyli wczoraj, obudziłam się, nagrywałam jeszcze wszystko fajnie, pięknie. Yy, jeszcze się nie poddawałam, mówię, yy, złośliwość rzeczy martwych. Aż w końcu, yy, jak wróciliśmy z, z obiadu, wybuchłam. Wybuchłam emocjonalnie, złamałam się, zdenerwowałam. Yy, do tego stopnia, że aż walnęłam pięścią w laptop i go zwaliłam z mojej pufy. Wyładowałam swoją frustrację i swoje nerwy właśnie na tym przedmiocie. Nie róbcie tego, to jest w ogóle złe, totalne i ym, ja jestem nerwowa, jestem bardzo nerwowa, wybuchowa, krzykliwa yy, i tak dalej. No i tak, tak to zrobiłam. Wzięłam, yy, się zdenerwowałam i, postanow- i pomyślałam sobie, to jest znak, to jest znak, żeby nie nagrywać. To jest znak, żeby odpuścić, skończyć YouTube i tak dalej. Moja Laura mówi, mamo, przecież ja mam laptopa, po co się denerwujesz? Misiek zaczął już szukać mi lap- nowego laptopa tam na, na Instagramie, na internecie, patrzeć ceny i tak dalej i ja mówię, nie, nie, nie chcę, nie, nie chcę, po prostu odchodzę, to jest, to jest, yy, to jest ostateczność, nie chcę, to jest znak, yy, tak musi się wydarzyć, tak musi się skończyć, kiedyś muszę odejść. Tak sobie postanowiłam, nawet napisałam, yy, że filmików nie będzie aż do odwołania.
Miałam długą noc przed sobą. Koniec, kropka tam powinno być. <laughs> Miałam długą noc, yy, za sobą mam długą noc, o tak. Myślałam, zastanawiałam się, mówię, okej, pożyczę od Laury laptopa. Yy, na kamerze miałam jeszcze wczorajszy filmik, yy, no bo to, co było na laptopie, było yy, już yy, przesądzone, nie było, przepadło. Pożyczę od Laury laptopa yy, w przyszłym tygodniu, na następny... Kiedyś tam kupię sobie nowy laptop, taki tani, najzwyklejszy, bo już za dwieście funtów można kupić, także nie ma problemu, idzie się kupuje i tyle. Bez żadnych tam, wiecie, jakichś tam fajnych programów. Po prostu zwykłego laptopa, aby dalej nagrywać. O, zaraz mi nawet bateria padnie. Przemyślałam, uspokoiłam się i dzisiaj mi się udało naprawić tego laptopa. Miałam, naprawdę miałam dziesiątki komentarzy, dziesiątki komentarzy tak ciepłych, tak miłych na Instagramie, tak y, życzliwych, tak sercowych, tak, y, tak wspaniałych, że dało mi to też do myślenia w drugą stronę, że faktycznie może po prostu powinnam się uspokoić. Nie potrafię tak odejść z YouTube. Lubię to robić, lubię to robić, tylko wiecie co, też... Też to jest tak, że ja nagrywam z ręki, ja pokazuję się o, w, kud w kudłach rozwalonych, w szlafroku, w, z zmytą twarzą i krem mam, nie krem, tylko dwufazówkę, gdzie się świecę. Jestem pomarszczona i niepomalowana i tak dalej. To jest mój świat, ja tak widzę świat, mi się ten świat w ten sposób podoba. I przeraża mnie to, co się dzieje w ogóle w koło, że wszyscy są, ym, nie są sobą, tylko idą za tłumem, yy, mało tego, promują jeszcze osoby, które, które są yy, inne. Dlatego tak bardzo yy, uwielbiam niektóre kanały, na przykład Karolinę Myśliwiec, to jest wspaniała dziewczyna. Tam można zobaczyć, że dziewczyna, okej, ona yy, też tam wycina yy, swoje potyczki językowe czy coś takiego. Ale, ale to jest jeszcze taka osoba, która jest prawdziwa, jest taka sama na Instagramie i taka sama na, na, na YouTubie. I właśnie to cenię, że są jeszcze takie osoby, i które dają mi wiarę. A wy yy, daliście mi tyle ciepła, że mówię, kurczę, no to może jest znak, ale w drugą stronę, że nie powinnam się poddawać, że powinnam yy, właśnie dalej być w tym i być w tym, co robię i pokazywać, że nawet taka zwykła maziowa też potrafi coś osiągnąć. I tutaj nie mówię o, o, o kanale, e, tylko mówię o tym, że dużo osób motywuje do różnych rzeczy. Z tego, co się okazało, no nie miałam zielonego pojęcia, że ktoś może zaglądać i, i, i I szukać u mnie jakiejś motywacji. Musiałam wstać i wymienić baterię, bo właśnie złośliwość rzecz martwych. U mnie jakiejś motywacji, jakiejś, e, jakiejś inspiracji, motywacji, to jest piękne, wspaniałe. E, Okej, zrobię dużo filmików, e, wstawię na, na zaś, że tak powiem. E, jak się zepsuje laptop, to, to kupię, to kupię nowy i będę nagrywała. Czy kiedyś się z tego uwolnię, nagrywania? Nie wydaje mi się, dlatego że to jestem ja, to jest mój sposób na życie, nie na zarobek. Nie mylcie tego. Ja bardzo bym chciała zarabiać na YouTube. Ja bardzo bym chciała zarabiać tak, żeby to była moja um, wypłata, że tak powiem. Żebym miała taki dochód z tego, żebym mogła przeżyć. A tak naprawdę to ja dostaję um, co miesiąc, czasami się zdarza przy dobrych wiatrach, ale przeważnie co dwa miesiące najniższy próg. Także sami wiecie, ile to jest, bo my nie możemy tego powiedzieć, ale wy wiecie jak, jak co i ile. E, także myślicie, że ja to robię, żeby zarobić? E, nie, ale bardzo bym chciała. I nie ukrywam tego. Dobra, dzisiaj idziemy do mamy. Chciałam, żebyście wiedzieli, w jakimś filmiku to zobaczycie. Chciałam właśnie ulepszyć filmiki teraz i dodawać zdjęcia do różnych vlogów, na przykład do Wisha dodawać poprzednie zdjęcie. Na przykład pytaliście, jak misiek wygląda w koszulce, czyli jak na mnie wygląda jakaś rzecz. Staram się to robić. Może macie rację, żeby dawać więcej takiego materiału, ale filmiki będą z ręki. Filmiki będą, że się będę pokazywała tak, chociaż później się wymaluję i, i idę sobie zafarbować włosy. <sighs> Także wytłumaczyłam się, o co chodzi z mojej strony, jak ja to widzę, jak ja się zapatru-, zaopatruję na, na takie rzeczy. No i doceniam. Oczywiście rozumiem, że każdy ma swoje zdanie, ale no właśnie, asertywność górą i tutaj y, kłaniam się nisko y, do Kamili Rowińskiej. Zapraszam do jej książek. Bardzo mądra kobieta, bardzo dużo wniosła w moje życie. Okej, a za chwilę będę jadła jajecznicę, bo mi się robi, a później będę się szykować. Hmm. Bateria do tej pory mi się naładuje, więc później jeszcze coś do Was nagram. Może się pokażę, jakie włosy będę miała. Tak, to dobry pomysł. Tak przygotowana, powiem Wam, że dzisiaj w ogóle za długo spałam. Poszliśmy, e, znaczy za długo, za późno wstałam, bo za długo to nie, bo nocka była niefajna, powiem Wam. Dobra, ostatni raz widzę się z takimi włosami. Um, Czy wiecie, jaką farbę kupiłam? Jeżeli nie oglądaliście zakupów, no to nie wiecie, ale później się pokażę. Czas się szykować do mamy, więc idę szybko robić włosy. Idziemy na niedzielny obiadek do mamusi. E, włosy zrobione. Taki mam teraz odcień. Jak to misiu ze mną jednogłośnie stwierdził, mam dzisiaj na głowie sinokoprykowy brąz. Mam tylko brwi pomalowane i delikatnie rzęsy. Nie, to nie tak. Mhm. Pokażę pod światło, do światła. Tak. I pokażę wam, jak jestem ubrana. Mam takie same spodnie jak wczoraj. Te mam jeszcze podobne, taka bluzeczka. I idziemy. Wszyscy już poszli, tylko nie ja, także. Głowa mnie boli. Wezmę teraz sobie tabletkę, zepnę włosy, przebiorę się na sportowo i idziemy na, na długi spacer i na lody. Jak widzieliście już, dorzucę wam zdjęcia, jak było u mamy. Mama zrobiła sobie teraz w jednym pokoju jadalnię, tak żebyśmy na <laughs> wielkim obżarstwie. Było cudownie jak zwykle, ale to jeszcze nie koniec dnia. Idzie syn, bo miał iść po kolegę i mieliśmy iść na spacer. Objedliśmy się i tak dalej. Misiek się uwalił, coś tam robi na telefonie.
Nie coś tam robię na telefonie, tylko robię coś na telefonie.
Tylko update... No to update'uję coś, kochanie, no ale to nie muszę... Jezu, jak mi wywaliło Pepsol od tego żarcia. Dwa dni jedzenia. Mm, mm, mm. Dobrze, już. Jeszcze bluzę będę ubierała taką samą i, i buty sportowe. Po drodze kupi, musimy kupić picie, bo, bo nie mam butelek. Bo wy już wyrzucali. Zresztą muszę Zainwestować i kupić e, jakieś bidony w B and M-ie. Co taką minę zrobiłeś? Bo wkurza mnie to, każdy powinien mieć taki bidon. Bo nie ma tych butelek, każdy później wyrzuci, nie przyniesie i ja teraz nie mam... To dobrze. E, ja teraz nie mam w czym picie nalać, muszę znowu kupić, a to jest kolejne plastiki. Wkurzające to jest. A gdzie można teraz kupić? Nigdzie, dopiero w B and M, a to jest za daleko, ja nie wytrzymam tyle bez wody, nagrywam to siebie. Dobra, my wychodzimy, oczywiście jakieś zdjęcia, dużo zdjęć powrzucam. I tak, i muszę się wziąć i kupić takie, te, każdemu chyba inny kolor po prostu kupię i tyle, nie? Te, te.
Bidonów?
No, może z Love Island zamówię. Tylko nie ma Marzeny. No, stary grzyb jest. To jest mój piesiuś, a nie stary grzyb. Mówimy o piesku, bo jest taki zmarnowany, że tam leży w kącie. Na mojej torebce się położył. Oho. E, wykąpał się w rzeczce, w rzeczce. Zrobiłam dzisiaj dwadzieścia dwa tysiące kroków, ale to nie dużo, więcej potrafię zrobić. Jakoś tak dziwnie wyszło. Tak czy inaczej, wróciliśmy ze spaceru, byliśmy prawie cztery godziny. Była mama, byłam ja, był misiu, był Russell i był Blaki. Byliśmy w McDonaldzie na mrożonej kawie. Pies pół zjadł, bo mi nie smakowała, szczerze powiedziawszy. Zjadłam tylko bitą śmietanę i karmel. Drapiesz się po brodzie?
Myślałem, że do psa mówisz.
<laughs> Pies się drapie po brodzie. Brzuszek mnie rozbolał, herbatkę sobie robię i zdjęcia wam... Yy...
Jak sobie robisz? Masz zrobią herbatkę już.
Znaczy misiu mi zrobił, będę sobie piła, o tak. Zmęczyłam, nie zmęczyłam się, tylko się źle czuję. Przyszłam się z wami pożegnać, zakończyć vloga i będę dorzucała zdjęcia. Więc na pewno zobaczycie z wycieczki, ze spaceru, z wycieczki. <laughs> Ja już wiecie co gadam bzdury.
Można to tak nazwać.
Z, ze spaceru. No, dobra, to do zobaczenia w następnym filmiku. Buźka lo... Tak, buźka lowia, pa. Tak to Miśka zawsze mówię. Pa.